No cześć, ja jestem ALEXX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To już jest czwarty odcinek z serii Oceniam PIOSENKI BRAWL STARS. W tym odcinku nadszedł czas na największy hit Bad Randoms, czyli We Won't Cooperate, co oznacza nie będziemy współpracować. Ja nie ukrywam, słyszałam tą piosenkę wiele, wiele razy. <clears throat> No, ale to mi nie przeszkadza, żeby ją przesłuchać jeszcze raz wspólnie z wami i wystawić jej ocenę, bo tutaj ocena może być gruba. Z góry was też przepraszam, że tutaj jakieś dźwięki będzie słyszeć, jakichś samochodów i pojazdów, ale są jakieś remonty tutaj u sąsiadów i niestety takie dźwięki będzie słychać. Ale ja już bez żadnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. A wy pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę, jeśli film wam się spodobał i zasubskrybowania mojego kanału z dzwoneczkiem, bo teraz są bardzo ciekawe filmy. A ja już lecę do słuchania.
Alright, Star Park, we're the Bad Randoms, and we're ready to ruin your day. You want a good time? You're in your brawl prime. There isn't anything you can't do. From Mystic Mountain to Haunted Haven, you'll feel the danger when you meet Wicked Sue.
Boże, jak ja kocham te refreny.
Got kicked out of this hotel, through the game and blame someone else. Well, why does this have to happen? Just another day here with a random. No best, no kill, no coordination.
Fajny refren.
No hope, no aim, only damnation. We are the Bad Randoms, and we won't cooperate. A troll trio, we're impossible to tame. Bad Randoms, you know the ones you love to hate. Not here to be your friends, just here to cause you pain. You think you're a one-man army? We're the ones who take all of the glory. Get off the jump pad, you never ever go round. Not my fight, I just ruined your night. Got a bounty on my head. Rather just waste your ammo instead.
Tamten moment
Can't believe you're trick-shotting again.
jest bardzo, bardzo fajny.
Nothing I can do, no one here to be friend. No best, no kill, no coordination. No hope, no aim, only damnation. We are the Bad Randoms, and we won't cooperate. A troll trio, we're impossible to tame. Bad Randoms, you know the ones you love to hate. Not here to be your friends, just here to cause you pain. You're stuck with us and we're stuck with you.
To fajny moment.
Trash Pokeboard, bad buzz, Wicked Stew. When all hope is gone, beaten down, looking dark, we'll troll you till dawn. We're the worst randoms at Star Park. Yeah, we're the worst randoms at Star Park. We brawl, we lose, no desperation.
We die, we live, no separation. We are the Bad Randoms, and we won't cooperate. A troll trio, we're impossible to tame. Bad Randoms, you know the ones you love to hate. Not here to be your friends, just here to cause you pain.
No dobra, to to byłby, to byłby koniec. Naprawdę piosenka, co mogę o niej powiedzieć? Piosenka jest naprawdę totalnym sztosem. Bardzo, ale to bardzo mi się ona podoba i ocenka, jaką mogę wystawić, jest tylko jedna. dziesięć na dziesięć. I to bez dwóch zdań wystawiam ocenę dziesięć na dziesięć. Ta piosenka po prostu jest najlepszą piosenką Brawl Stars. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia, wy nie musicie się z tym zgadzać, ale większość się raczej ze mną zgodzi. Ma najwięcej wyświetleń, najwięcej polubień i ogólnie jest najbardziej znaną piosenką Brawl Stars. Naprawdę, no dziesięć na dziesięć, jak nic, no. Nic dodać, nic ująć, po prostu zwrotki świetne. Mi się te zwrotki podobają nawet bardziej niż refren. Mega, mega sztos, po prostu totalny sztos te zwrotki. Refren też bardzo fajny. Bardzo mi się podoba refren, ale zwrotki tutaj uważam, że są nawet lepsze od refrenu. Ogólnie cała piosenka jest dobrze wyprodukowana, bardzo fajny teledysk. Teledysk jest naprawdę giga mocny. Co ja mogę więcej powiedzieć? No mega, mega mi się podoba ta piosenka i ta ocena dziesięć na dziesięć jest jak najbardziej tutaj w porządku. Oczywiście wy również możecie oceniać piosenki ze mną, pisząc swoje opinie w komentarzu i wystawiając swoją ocenę. Myślę, że większość z, z was się ze mną zgodzi, te dziesięć na dziesięć albo dziewięć na dziesięć może ktoś wystawi. Jak najbardziej okej, opinia. No co? Co ja mogę więcej powiedzieć? Moja ulubiona piosenka Brawl Stars. I powiem też, że to jest piosenka lepsza od... Ja, ja już to mówiłam, ale powiem też raz, że te piosenki Brawl Stars, nie wszystkie oczywiście, ale ta szczególnie jest lepsza od tych wszystkich piosenek tych gwiazd. Ja oczywiście nie mam nic na przykład do Taylor Swift, do Lady Gagi, no, do Dua Lipy, do Dua Lipy. Naprawdę niektóre ich piosenki mi się podobają, ale no Brawl Stars Bad Randoms moim zdaniem jest lepsza. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek wam się podobał, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę i dać, zostawić subika z dzwoneczkiem, bo naprawdę was to nic nie kosztuje, a mi naprawdę dużo daje. Więc z góry dziękuję za każde wyświetlenie, za każdą subskrypcję i za każdą łapkę w górę. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, że wy również możecie oceniać piosenki razem ze mną, pisząc swoje opinie w komentarzu. A my widzimy się już niebawem. Na razie.